Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Życie w Malinówce. Nadszedł ten piękny czas, że możemy Wam pokazać, jak wygląda nasza kuchnia. To już jest, można powiedzieć, praktycznie skończona, łącznie z salonem. Tu już widzimy, kącik dla córki jest rozłożony, używa, bawi się. Na wstępie chciałbym przeprosić za jakość nagrania, gdyż niestety w dniu dzisiejszym słońce było bardzo słabe, a nagrywam też to telefonem, więc nie możemy oczekiwać, że jakość będzie jakoś super, ale myślę, że nie będzie przeszkadzało to w oglądaniu. Tak pokrótce, co tutaj mamy od frontu, widzimy ryflowany front z jedną ukrytą szafeczką, gdzie mamy tutaj też zamontowany prąd, oraz ten prąd wychodzi jakby do gniazdka nadblatowego, co później zobaczycie. Już widzę tu na nagraniu, bo dźwięk dogrywam później, że kolory są troszkę rozjechane. Blat posiadamy tutaj 5-centymetrowego HPL-a, jest to prasowane tworzywo. Całkiem przyjemne, gdyż jest cienki, mega wytrzymały i myślę, że bardzo fajnie to wszystko razem wygląda. Tutaj mamy od środka zabudowę. Rozmiary szafek są tak naprawdę wszystkie takie same, jedna węższa, druga głębsza. Dodatkowo tutaj w zabudowie dwie półeczki z taśmą LED oraz to, co widzicie na środku, jest to po prostu okap zabudowany w karton gipsie. Myślę, że też całkiem fajnie wyszło. Tutaj możecie zobaczyć, pierwsza taka płyciutka, druga to już jest taka głębsza, robi nam za takie naprawdę spiżarkę i nie tylko. No szafek jest dość dużo. Tutaj, jak wspomniałem, mamy to dodatkowe gniazdko nadblotowe. Bardzo przydatna rzecz, w szczególności jeżeli siedzimy przed tą półwyspą, można sobie zawsze podłączyć telefon, coś podładować, czy nawet używam tutaj go od pieca do pizzy, więc idealny kontakt. Co do oświetlenia, tak naprawdę jeszcze eksperymentujemy. Tutaj mamy nad wyspą na razie ciepłe światło. Patrzymy, co tak naprawdę lepiej nam będzie pasowało. Tak jak mówię, no dom jeszcze cały czas można powiedzieć, że jest w budowie, więc coś będziemy zmieniać, dodawać. Co do okapu, tak jak wspominałem, jest to okap do zabudowy marki Siarko, Ciarko, jakkolwiek tam się to nazywa. Bardzo fajny dotyk, sterowany dotykiem lub pilotem. Prawdopodobnie też z aplikacją, ale tego nie jestem pewny. I płyta indukcyjna marki Haier. Początkowo bardzo dobre opinie. Po krótkim użytkowaniu już stwierdzam, że jestem niezadowolony. Płyta wali dziwnymi błędami i ma jedną irytującą rzecz. Jeżeli coś na niej stoi i używam innego palnika, ona pika i nie da się tego wyłączyć. Tu jest takich udziwnień, to narożna szafka, właśnie ten Magic Corner, bodajże tak to się nazywa.
W miarę przydatne, aczkolwiek uważam, że też rzadko się bardzo to wysuwa, bo ona jest na tyle pakowna, że spokojnie można z niej wszystko wyciągnąć bezpośrednio. Standardowo zmywarka, tutaj jeszcze widzimy przed puszczeniem z szufladą górną, Beko, bez udziwnień jakichkolwiek. Tutaj widzimy głęboki zlew marki TK. Mega fajna sprawa wraz z młynkiem Franke. Powiem Wam, że to jest taki game changer, że masakra. Tu mamy przycisk do uruchomienia, w szczególności jeżeli macie oczyszczalnię czy coś, wszystkie obierki, wszystko można jednym ruchem strącić do zlewu, puścić wodę, zmielić. Oczyszczalnia to lubi, bo dostaje tak naprawdę bioodżywcze i... A odnośnie udziwnień tutaj jest servo drive, który wysuwa na dotyk, dotknięcie, pchnięcie kolanem szufladę, aczkolwiek o ile to jest może przydatne, to bardzo często przy delikatnym kontakcie się otwiera i jest to z reguły lekko irytujące. Myślę, że drugi raz bym ja osobiście tego nie zrobił, żona bardzo chwali, więc zdania są podzielone. Co do tej strony kuchni mamy tutaj ukryte miejsce pod robota kuchennego. A właśnie się otworzyło to, co mówiłem wcześniej. Tu mamy takie jakby robocze stanowisko. Tutaj dokładnie to samo, ukryty jest airfryer, mikrofala, ekspres do kawy. Tak można powiedzieć, też taki pełni rolę trochę schowka. Tutaj mamy standardowo lodówkę do zabudowy w zabudowie. Dosyć pojemna marki LG wraz oczywiście z zamrażarką i duże pojemniki, szafki, przepraszam, nad piekarnikiem, pod piekarnikiem i górne. Też bardzo pojemne, aczkolwiek tu już nawet one stoją puste, wam powiem szczerze, bo na dzień dzisiejszy nie za bardzo wiemy, co tam włożyć, więc perspektywistycznie bardzo dużo. Zresztą możecie zobaczyć, jakie głębokie miejsca w kuchni jest. Także mimo tego, że nie mamy wiszących szafek, miejsca jest bardzo dużo. A jeżeli chodzi o piekarnik, to na pewno mega polecajka, marki Electrolux parowy, tylko ta wersja z pirolizą. Mega fajna sprawa. Możemy tu podłączyć sondę do gotowania. Tutaj możemy wlać wodę. Naprawdę no, jest milion sposobów, cokolwiek może w tym piec, nie piec, petarda. Tutaj w salonie jeszcze widzicie, ale to co już kiedyś mówiłem, zainstalowana klimatyzacja marki Rotenso, stół, wypoczynek, telewizor. Gdyby ktoś się zastanawiał, to z 75 cali, ale do niego jeszcze przejdziemy, bo mam też pewien problem. Tutaj widzicie jeszcze szafeczkę taką przeszkloną, barek z taśmą LED, sterowany z pilota. Powiem wam szczerze, że nawet wieczorami jako samo oświetlenie fajnie daje. Tu ciekawostka, ładna butelka z gruszką. Jak ktoś wie, jak ta gruszka się znalazła w tej butelce, ona nigdzie nie jest ścięta, w sensie butelka, więc Tutaj mamy wejście do spiżarki. Spiżarka, tak jak mówiłem, jest obniżona o dwa pustaki, więc jest dość pojemna. Oczywiście z wentylacją, co prawda jeszcze nie obrobioną, ale a i w sprawie wentylacji to wiadomo, z okapu, górą, rurą spiro i do komina idzie wentylacja i w drugim kanale mamy tutaj bezpośrednio z kuchni, czyli kuchnia, salon też jakby posiada wentylację. Co do tego telewizora, 75 cali umieszczony na ścianie i problem jest tego typu, że dźwięk tutaj na dole jest powiedzmy ok, ale nie jest, jak na dole nie jest bardzo głośno, to na górze, przez to, że mamy tutaj zaraz klatkę schodową, jest już bardzo głośno. Tak naprawdę no na dole, jeżeli ja słucham cicho muzyki, to u góry jest dyskoteka, a tu są takie dwaj pomocnicy, co ratują życie. Codziennie w nocy i live odkurza i powiem wam, trzeba to mieć. Także dziękuję za obejrzenie tego szybkiego tour po naszej kuchni i zapraszam do subskrypcji i dalszego oglądania.